Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Punkt S o współrzędnych 2 i 7 jest środkiem odcinka AB, w którym A ma współrzędne minus 1 i 3. Punkt B ma współrzędne. Skoro S jest środkiem, my musimy wiedzieć, jak się liczy współrzędne środka. Jeżeli mamy dwa punkty, punkt A o współrzędnych powiedzmy XA, YA oraz punkt B o współrzędnych XB, YB, to środek tego odcinka S liczymy w następujący sposób, że to będzie XA plus XB na 2 oraz YA plus YB na 2, czyli bierzemy dwie skrajne współrzędne. No i teraz zobaczmy u nas. My mamy już środek podany, mamy podany punkt A. Teraz załóżmy, że punkt B ma jakieś współrzędne XB, YB. Wówczas musi być spełniony warunek, że XA plus XB na 2 równa się u nas 2, czyli tutaj dwójka, i YA plus YB równa się 7, oczywiście na 2. No i teraz tak, XA znamy, bo to jest minus 1, YA znamy, bo to jest 3, podstawiamy, czyli do pierwszego podstawiam, mam minus 1 dodać XB na 2 daje nam 2 razy 2 stronami, minus 1 plus XB daje nam 4, czyli XB to będzie 5. I tak samo tutaj mnożę przez 2 stronami, YA jest znane, to jest 3, to od razu wstawiamy 3, dodać YB na 2 daje nam 7 razy 2, czyli mamy 3 plus YB daje nam 14, 3 na drugą stronę, czyli YB to jest 14 minus 3, czyli YB to jest 11. Nasz YB to jest 11, czyli punkt B ma współrzędne 5 oraz 11. Poszukajmy takiej odpowiedzi, to jest odpowiedź A.